Problemy finansowe, może od tego zacznijmy, będzie łatwiej. To jaki macie y, dochód w ciągu dnia?
Różnie. Czasem jest to dwadzieścia złotych, czasem jest to sto złotych.
dwadzieścia złotych?
Tak, tak.
To skąd bierzecie pieniądze na czynsz?
No w weekendy zazwyczaj jest więcej ludzi, to tam później tam jest jakieś tysiąc złotych, no i się uzbiera na ten czynsz.
Dzień dobry, cześć.
Paulina.
Cześć, Paulina.
Wspólniczka, tak?
Tak, ja idę nastawić piekarnik, ja nastawię piekarnik i zaraz wracam.
Cześć. Paulina.
Okej.
Babeczki robicie?
Robimy babeczki i rozmawiamy o biznesach.
Okej, naszym.
I no, o waszym, waszym, no.
Okay.
Macie to spisane, co chcecie osiągnąć, jaki chcecie budżet, ile też chcecie zarabiać.
Ja miałam kiedyś taki pomysł, żeby to zrobić, no ale nie wyszło.
Dlaczego nie wyszło?
No bo proponowałam Paulinie, no...
A dlaczego sama tego nie zrobiłaś?
No bo ja nie lubię robić wszystkiego sama. Czemu ja mam wszystko sama robić?
A co robisz sama?
Ja zajmuję się zakupami online, tworzę oferty na różne przyjęcia okolicznościowe, zajmuję się stroną internetową, aktualizacjami i moim głównym obowiązkiem jest przypominanie Paulinie wielu rzeczy. Paulina nie powie obowiązków, bo nie pamięta.
Powiem te, które pamiętam.
No to dawaj.
<laughs> Ja, ja na przykład zajmuję się fakturami.
A co to znaczy załatwiasz faktury?
No, księgowość.
To znaczy ja je, no, nie wiem, drukuję, opisuję, zbieram, zawożę
Drukuje, zbiera.
Bo macie księgowość, tak?
do księgowej. Tak, tak, to akurat mamy.
No i ona wam mówi, że macie, zarobiłyście coś, czy macie minus, czy, czy co mówi?
No, nasza mama, księgowa.
No nic nie mówię, bo to jest nasza mama.
A wy jesteście siostrami?
No tak.
A mówicie o sobie wspólniczki?
Czasem tak, no.
Czasem tak. W pracy no jesteśmy wspólniczkami, poza pracą jesteśmy siostrami.
Postanowiłyście we dwie siostry prowadzić wspólny biznes.
Ja uwielbiam dzieci.
Ja uwielbiam słyszeć, jak tutaj dzieci biegają i się śmieją. I przy okazji mogę piec.
Także win-win.
No bardzo mi się tu podoba, słuchajcie, tu jakby, tu jest wszystko to, e, czego dzieci potrzebują. I tu jest to, och matko, to jest to królestwo. O, jaki wózeczek, jak mi się podoba taki wózeczek. No naprawdę, tu jest rozkosznie, więc ja nie rozumiem, dlaczego tu nie ma pieniędzy.